Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak osiągnąć trwałą motywację w życiu codziennym? W dzisiejszym zabieganym świecie pełnym wyzwań i niepewności, poszukiwanie inspiracji i spokoju umysłu może wydawać się trudne. Ale co byś powiedział, gdybyśmy powiedzieli ci, że istnieje filozofia życia, która może pomóc ci znaleźć tę motywację i spokój? Witajcie w naszym filmie, gdzie odkryjemy filozofię stoicką i jakie proste zasady może ona zaoferować, aby pomóc ci prowadzić bardziej satysfakcjonujące życie. Przygotuj się na podróż przez pięć kluczowych zasad motywacji stoickiej, które mogą zmienić twoje podejście do życia. Pierwszą zasadą stoicyzmu jest akceptacja tego, co nie możemy zmienić. Często w życiu napotykamy na sytuacje, których nie jesteśmy w stanie kontrolować. Mogą to być zmiany w środowisku, decyzje innych osób lub zdarzenia losowe. Jednak zamiast tracić energię na frustrację, stoicyzm zachęca nas do przyjęcia tych faktów i skupienia się na tym, co jest w naszym zasięgu zmiany. Zasada druga. Koncentracja na tym, co możemy kontrolować. Zasada ta kładzie nacisk na kontrolę nad naszymi reakcjami i działaniami. Stoicyzm uczy nas, że niezależnie od sytuacji mamy pełną kontrolę nad naszymi myślami i postępowaniem. Poprzez koncentrację na tym, co możemy kontrolować, możemy uniknąć stresu związanego z sytuacjami, na które nie mamy wpływu, i skupić się na efektywnym działaniu. Zasada trzecia. Działanie zgodne z wartościami. Wartości stanowią fundament naszych działań i decyzji. Stoicyzm zachęca nas do kierowania się wartościami, które są zgodne z naszymi przekonaniami i moralnością. To, co robimy, powinno być zgodne z naszymi głęboko zakorzenionymi przekonaniami. Działając zgodnie z naszymi wartościami, budujemy poczucie spójności i autentyczności w naszym życiu. Zasada numer cztery. Cieszenie się z małych zwycięstw. W codziennym zabieganiu często zapominamy o docenianiu małych sukcesów. Stoicyzm uczy nas, że nawet najmniejsze osiągnięcia są warte świętowania. Cieszenie się z małych zwycięstw pomaga nam utrzymać motywację i zauważać pozytywne zmiany w naszym życiu. Zasada piąta. Wnioskowanie z porażek. Porażki są nieuniknione w życiu każdego człowieka. Jednak to, co naprawdę się liczy, to sposób, w jaki reagujemy na nie. Stoicyzm zachęca nas do traktowania porażek jako cennych lekcji życiowych. Poprzez wyciąganie wniosków z doświadczeń, które nas spotykają, stajemy się silniejsi i bardziej odporni na przyszłe wyzwania.
Jeżeli dotrwałeś do tego momentu, dodaj komentarz o treści stoicyzm, a ja będę wiedział, jak dużo osób obejrzało ten materiał. Podsumowując, filozofia stoicka oferuje nam wiele wartościowych zasad, które możemy wykorzystać do zwiększenia naszej motywacji i spokoju umysłu w codziennym życiu. Pamiętajcie o tych prostych zasadach, a wasza droga będzie pełna sukcesów i satysfakcji. Stoicyzm to nie tylko filozofia, to sposób życia, który może zmienić nasze podejście do trudności i osiągnięcia życiowych celów. Jeżeli uważasz ten materiał za wartościowy, nie zapomnij o polubieniu i subskrypcji.